Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym teście. Dzisiaj będziemy testować podkład z Burt's Bees. Jest to Goodness Glow Liquid Makeup. I tu jest napisane, że to jest podkład, który jest wyprodukowany przy szacunku dla przyrody, jest jakby zgodnie z zasadami ekologicznymi, czyli jest jakby jego produkcja bardzo przyjazna środowisku. To jest bardzo ciekawe. Jest to podkład, który ma być kryjący. Jest napisane, że on jest full coverage. Zobaczymy. Ma dawać naturalne wykończenie, czyli myślę, że takie ani matowe, ani raczej myślę, że tu jest napisane, że jest glows, więc pewnie bardziej takie świetliste. No ale zobaczymy. Ja mam kolor 1010 Ivory i to jest jakby drugi, tak patrzę, bo mi tu jakaś osa przy oknie lata. A nagrywam przy otwartym oknie. Dobra. Znaczy mam taką siatkę, więc raczej nie wleci, ale jakoś tak, <laughs> przepraszam, trochę mnie to rozproszyło. I co? Ja mam kolor 1010 Ivory i to jest jakby drugi najjaśniejszy kolor, ale to jest też tak, że te kolory są podzielone na zimny, neutralny i ciepły. I to jest jakby najjaśniejszy z tych ciepłych. I dlaczego wzięłam ten? Bo drugi w kolejności z tych naturalnych już był taki strasznie ciemny, bałam się, że będzie za ciemny, więc stwierdziłam, że już wolę, żeby chyba był jednak jaśniejszy niż za ciemny. No nie wiem, zobaczymy. Wydaje mi się, że on jest taki strasznie jasny, no ale to jest w butelce. Zobaczymy, jak będzie na skórze wyglądał. Ja patrzyłam na swatche w internecie, no i był taki całkiem ładny ten kolor. Zobaczymy. Czy coś tu jeszcze jest napisane ciekawego? No jest tak jak, bo też czytałam przed chwilą na stronie w internecie, ma być full cover, naturalny wygląd, ma być nawilżający, ma powodować, że skóra wygląda na gładką, taką flawless, czyli taką nieskazitelną. No zobaczymy. Ja tutaj mam coś, co by się przydało przykryć. No to cóż, nie ma co gadać, trzeba zaczynać nakładać. Na skórze mam tylko krem do twarzy z Lumene, który jest naprawdę całkiem fajny i myślę, że niedługo o nim opowiem. Opakowanie jest szklane i ma taką po prostu standardową pompkę. I wygląda on tak. Jest dość gęsty, zaskakująco. Nie wiem, jakoś takim... Jak coś dla mnie jest takie glow rozświetlające, to mi się zawsze wydaje, że to powinno być rzadkie. Będę nakładała pędzlem. Wow! No, to chyba jest jednak dużo. Dużo. Za jasne. Dobra, zobaczymy. Ale jest taki przyjemnie Przyjemnie taki, jakbym powiedziała, mokry. Jak na taki gęsty podkład. To jest całkiem przyjemne, tylko dziwnie pachnie. Pachnie takimi... Tak w sumie jakby niczym nie pachniał, ale czymś pachnie. Nie wiem, nie umiem wam powiedzieć. Nie ma takiego zapachu, że pachnie kwiatami, nie ma zapachu jakiegoś takiego kosmetyku. Tylko ma taki zapach nie wiadomo czego. No jest jasny ten kolor, ale czy ja wiem, czy taki za jasny? Przyzwyczaiłam się chyba ostatnio do takich trochę ciemniejszych kolorów. Nie wiem, jakąś taką miałam fazę, żeby się chyba trochę przyciemnić z okazji tego, że jestem jakaś taka blada. I chyba mi się dlatego to wydaje takie jasne. Ale czy ja wiem, czy on jest taki za jasny? Jak już go tak rozblendowałam. Bardzo fajnie się rozprowadził, szybko. Bez żadnych problemów. Naprawdę fajnie. I powiem Wam, że bardzo jest takie uczucie na skórze lekkie, takie jakbym krem nałożyła. Więc coś może w tym być, że on jest taki nawilżający. Pypcia mojego nie przykrył, więc no nie wiem, czy to jest takie full coverage, bo full coverage to bym go przykrył. Tutaj też mam wrażenie, tylko nie wiem, czy, bo to jest wypukłe, więc chyba dlatego to cały czas widzę. Nałożyłam już podkład i przyjrzałam mu się z bliska i powiem Wam, że mam takie dwie od razu rzeczy, które zauważyłam. Skóra wygląda naprawdę bardzo naturalnie, tak jak jest napisane na opakowaniu i wygląda bardzo ładnie, jest taka jednolita jest bardzo, ale z bliska widać, że coś jest na skórze, tak jakby on nie wiem, jak wam to wytłumaczyć. Są takie podkłady, które jak są takie, że mają bardzo tak naturalnie wyglądać, to one się jakby stapiają ze skórą, a on, widać, że on zrobił taką jakby powłokę na skórze, ale mimo wszystko struktura skóry jest widoczna. No nie wiem, takie mam mieszane uczucia. Na razie jak to wygląda. Na razie nie widzę, żeby gdzieś powłaził i podkreślił zmarszczki, no ale dopiero go nałożyłam, więc jeszcze mamy czas, żeby się coś wydarzyło. I powiem Wam, że ten kolor chyba nie jest jednak taki bardzo jasny. Tak chyba mi się nawet podoba ten kolor. Bardzo naturalnie wygląda. No i wykończenie ma takie, jak widzicie, bardzo na razie świetliste, więc ja go szybko przypudruję i chyba sobie tylko pomaluję dzisiaj rzęsy, bo nie mam ochoty chyba nic robić więcej, więc zaraz do Was wrócę. Jeszcze muszę jakiś korektor pod oczy nałożyć, żeby to wyglądało. Więc 3 minuty i wracam. Wykończyłam makijaż, utrwaliłam ten podkład pudrem matującym z AA w kolorze Ivory. On jest jakoś tak, generalnie oddaje trochę koloru.
Jest to bardzo dobry puder, ja go bardzo lubię. I dlatego wybrałam matujący, bo jednak dla mnie było trochę za dużo glow. Ja chyba nie jestem przyzwyczajona po prostu do tego. Na policzki nałożyłam róż Melba z Baka, który jest ostatnim moim ulubionym. I co? I to tak wygląda. I powiem Wam, że bardzo mi się jednak podoba ten kolor. Myślałam, że jest bardzo za jasny, ale jednak wydaje mi się, że przynajmniej w naturalnym świetle wygląda bardzo ładnie. Chociaż jest na pewno to jest jeden z jaśniejszych podkładów, które mam. To się do tego mogę przyznać. Co jeszcze? Na tą chwilę jest bardzo, bardzo lekki, bardzo komfortowy, czyli tak jak jest napisane na opakowaniu, daje to uczucie nawilżenia. Ale no nie wiem, na ręku tutaj tak mam, to mam wrażenie, że on zastygł, to co tutaj mi zostało, że to zastygło, więc no nie wiem, zobaczymy. Chociaż na twarzy mam wrażenie, że on jest cały czas jeszcze taki mokry, taki wiecie, że jakbym go tak wzięła, to mam wrażenie, że jakbym go tak mogła palcem, że nie zastygł, że po prostu jest, cały czas siedzi jeszcze na skórze. I mam wrażenie, że on jest podobny w konsystencji do podkładu z Ordinary, który jest absolutnie niezastygający. To jest właśnie taki podkład, który jak położymy, to lepiej się nie <laughs> dotykać, bo on się po prostu transferuje, przenosi wszędzie. No nie wiem, zobaczymy. Jak tu na ręku to zastygło, to i może tutaj. Nie wiem, nie chcę wyrokować. Na pewno jest widoczna faktura skóry i dla mnie chyba ją tak aż troszkę za mocno podkreślił, bo ja mam problem z poszerzonymi porami w tej części twarzy, ale wydaje mi się, że aż jej tak trochę za bardzo widać, więc ewentualnie trzeba by może w przyszłości spróbować jakiejś bazy. No ale to jest dopiero pierwsze wrażenie, więc nie wyrokujmy, może to wszystko się jeszcze zmieni, ale szczerze jakieś mam takie nie za dobre przeczucia. Mam wrażenie, że on się szybko, że nie będzie długotrwały, że on się szybko jakoś gdzieś tu powyciera i że będzie bardzo szybko błyszczał. Przez to uczucie nawilżenia, które mam, to mam wrażenie, że to będzie się bardzo szybko świecić. Dobra, jest godzina 10:10, ja uciekam. Wrócę do Was pewnie za parę godzin. Myślę, że gdzieś tak nie wcześniej niż koło 5. Może tak, żeby jeszcze przy naturalnym świetle nagrać, czyli na pewno przed 7. Dobra, życzę Wam miłego dnia. Sobie też. Uciekam do dzieciaków. Widzimy się niedługo. Na razie. I witam się z Wami po paru godzinach. Dokładnie jest prawie wpół do szóstej, czyli minęło 7 i prawie pół godziny. No i widzicie, to wygląda tak. Mamy cały czas naturalne światło i błyszczy się. I błyszczy się dość mocno. Ale powiem Wam, że w paru aspektach ten podkład mnie bardzo pozytywnie zaskoczył. Po pierwsze, ja mam tutaj taką bruzdę. Z tej strony jakoś ona jest taka bardziej widoczna niż z tej drugiej. I ostatnio prawie wszystkie podkłady mi się tu zbierają, a ten nie. Nawet tak jak z bliska patrzę, to widać to, ale nie jest ona w żaden sposób nadmiernie podkreślona, ani się właśnie nic w niej nie zebrało, więc to super na plus. Po pewnym czasie, myślę, że tak po godzinie, zauważyłam, że on tak jakby osiadł ten podkład. Tak już się tak jak na początku powiedziałam, że on taką jakby warstwę zrobił, to on tak osiadł, jakby się tak już połączył ze skórą, jakkolwiek to brzmi. I już miałam wrażenie, że tak bardzo nie podkreśla faktury skóry, także aż nadmiernie to wszystko widać. Więc tak po godzinie naprawdę wyglądał bardzo ładnie i bardzo mi się podobał. No ale teraz jak widzimy, błyszczy się bardzo, ale myślę, że jakbym to wzięła taką bibułką, to sebum zdjęła i przypudrowała, to myślę, że spokojnie jeszcze mogłabym ten makijaż ponosić. On się wytarł tutaj koło nosa, ale ja wycierałam nos chusteczką, więc mechanicznie po prostu go starłam. No ale tutaj absolutnie nie widzę żadnych ubytków i on właśnie, tak jak miałam obawy, że on jest taki niezastygający, to ja bym powiedziała, że on tak nie zastygł, tak, że jakby nie jest taki nie do ruszenia, ale z drugiej strony nie jest taki, że jak się dotyka, coś mi te włosy dzisiaj tak odstają, że jak się go dotyka, to ma się wrażenie, że się go ściąga ze skóry. Taki jest tak jakby pół na pół, tak jakby w części zastygł, tak jakby przykleił się do skóry, ale nie zastygł. Nie wiem, jak wam to powiedzieć. Generalnie mam wrażenie, że jest dość trwały, ale przy tym jest bardzo komfortowy, nie robi takiego uczucia ściągnięcia. Tak jak jest napisane, daje uczucie nawilżenia i to uczucie jest bardzo, bardzo komfortowy. Teraz już nie wygląda ładnie z bliska tutaj, ale powiem Wam, że tutaj, gdzie się tak aż bardzo nie błyszczy i na czole całkiem, ładnie wygląda. Naprawdę, tak fajnie, tak bardzo naturalnie i mam wrażenie, że ten kolor trochę, nie wiem, czy on zoksydował coś. Mam wrażenie, że on jest teraz troszeczkę ciemniejszy niż był. Ale to jest tylko moje wrażenie, nie wiem. Nie mam pojęcia. I spojrzałam sobie na szybko, jak nagrywałam rano na podgląd, to powiem Wam, że on w podglądzie wygląda przepięknie na tym nagraniu, więc jakby co, to będzie po prostu super podkład do nagrywania, bo po prostu spojrzałam i mówię, kurde, no super, Wy to pewnie teraz właśnie widzieliście przed chwilą, jak on wygląda. No ale ja w tym małym okienku aparatu widziałam, że wygląda bardzo, bardzo ładnie. Podsumowując, co ja myślę? Myślę, że to jest podkład, który potrzebuje w przypadku, jeżeli macie cerę tłustą bądź mieszaną, dobrej bazy matującej albo dobrego fiksera, który po prostu ten Jakby nie mat, tylko wydzielanie sebum w jakiś sposób pohamuje. Jeżeli macie skórę suchą, normalną, to myślę, że możecie śmiało po prostu kupować ten podkład, bo jest naprawdę bardzo fajny. Jest dość trwały, ma dużo ładnych kolorów, musicie sobie tam spojrzeć, bo to jest super, że on jest podzielony na te trzy sekcje, ciepłe, neutralne i zimne i w każdym jest chyba około 10 kolorów, jeżeli się nie mylę, więc wybór kolorów jest też bardzo fajny. Ma dobre krycie, to nie jest takie full krycie, co prawda jak jest napisane na stronie, ale krycie jest naprawdę przyzwoite i cera wygląda bardzo ładnie, jest ujednolicona i to też jest na duży plus. No i co? Wydaje mi się, że ma więcej plusów niż minusów. Ja na pewno jeszcze będę go testować, bo dzisiaj nie pomogłam mu żadną bazą, żadnym fikserem, więc myślę, że na pewno będę próbowała, bo bardzo mi się podoba to, jak on wygląda i to, jak jest niewyczuwalny na skórze i naprawdę bardzo, bardzo, bardzo komfortowy. Pytałam się mojego męża, to powiedział, że na początku, zaraz jak go nałożyłam, to powiedział, że taki jakiś strasznie jasny jak na mnie.
Mamo.
Podsumowując, czy ja uważam, że on jest na plus? Uważam, że jest na plus. Co prawda potrzeba przy takiej cerze jak moja albo dobrej bazy, albo fiksera. Trzeba mu w czymś pomóc, ale będę go na pewno jeszcze testować z różnych właśnie kombinacjach, bo bardzo mi się podoba to, jak wygląda na skórze, ale nie zaraz po nałożeniu, tylko jak już się tak jakoś z tą skórą dogada i się dopasuje i się ułoży, to wygląda bardzo ładnie. Wygląda bardzo naturalnie. Jest bardzo, bardzo, bardzo lekki, ale przy tym właśnie ma dość fajne krycie. Więc ja polecam, jeżeli lubicie takie rozświetlające podkłady, to myślę, że to jest coś, czym warto się zainteresować. I w ten oto sposób kończymy dzisiejszy film. Dajcie znać w komentarzach, czy próbowałyście bądź próbowaliście ten podkład, co o nim myślicie, czy spróbujecie, czy nie spróbujecie, czy w ogóle znacie markę Burt's Bees, bo ja ją znam i uważam, że jest naprawdę bardzo fajna i lubię tą filozofię, że oni się starają być jak najbardziej przyjaźni w środowisku, jak w całym procesie produkcji swoich produktów. Więc dajcie łapkę w górę i dla mnie, i dla Burt's Bees. <laughs> I cóż, żegnam się z Wami. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!